Witam was serdecznie z tej strony Sid, a to już kolejny, 11. odcinek naszej serii Zagrajmy w Penumbra Przebudzenie. Jak pamiętamy, ostatnio próbowaliśmy przejść po tym lodzie. Próbowałem, widzieliście, że próbowałem, wpadłem. Niestety, teraz próba druga. Jak to rozwiążę? O, jak wyleciałem! Przycięło mnie. Niestety, <laughs> zaczyna się nie najlepiej. Zamarzliśmy sobie spokojnie, opadliśmy na dnie jeziora. Tam coś widzę? Okej. Ty jesteś zbyt kruchy, lodziku. Się tylko do ciebie... Okej, tu nam się udało. Już drugi raz tu jesteśmy. Teraz by się przydało dojść tu. Udało się. Idzie jak po maśle. Yeah. Tu nic nie ma, nie ma. Dobra. Teraz tu mam dylemat, może po tym. Aj, niestety nie doleciałem. Kolejna próba i kolejna śmierć. Tak. Bierzemy łom. Łom musi być i czekajcie. Udało mi się po tym lodzie. Tu. Tu mi się udało bodajże po tym lodzie. I tu mi się za bardzo nie udało. Tak. Po tym. Więc przeskoczymy. Jeee, jupi, jupi, jupi. Oh yeah. Fajnie jest. Zapiszemy i udajemy się dalej w naszą wędrówkę po tym przeklętym świecie. Tak, przeklętym. A może nie całym świecie, co tym miejscu, tak, Eskimosi go przeklnęli, ja to pamiętam, w plecaku nic nie było. Niestety. Więc idę sobie spokojnie, klatki mi wzrosły do 50. Nie, normalnie jak jest akcja czy coś, to mam 30. Teraz jeszcze konwertuję ten poprzedni filmik, część 10, więc spodziewałem się jakiegoś drastycznego spadku klatek, a tu nie. Taka niespodzianka nawet w górę, tak? Dobra, coś się save'ło. Z tym raczej nie mam nic zrobić. Tak się tylko myślałem, że trzeba będzie. Właśnie, dobra. A jednak. Ojej, oj, to bije. Stoimy tu, tak w jeziorku byliśmy. Teraz udamy się do chemikaliów. Są dwa. I spalarnia. W sekcji B byliśmy, tak. Prosto trzeba się... Okej. Kocnijmy spokojnie.
Z kolegami zaczynać nic nie chcemy przecież. No on jak zwykle musi iść w moim kierunku, albo inaczej. Ja jak zwykle ustawię się w takim kierunku, że on musi tutaj iść. Iść, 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 iść. Zaraz zobaczę jego ryj, odwrócę się spokojnie, sobie tu posiedziemy, on sobie przejdzie dalej. Na tym zakończymy naszą miłą znajomość, tak? Taka nawet nie, bo on postanowił zawrócić. Tylko tu jest jeden czy dwóch? Tak, mógłbym go ogłuszyć i biec, ale po co? Po co się męczyć? Pobawmy się. Iście Snake'a! Snake zresztą był jedną z moich najulubieńszych postaci z gier komputerowych. Yeah. Ja nie? Tak, jeśli nie wiecie, w jakiej grze występował, Metal Gear Solid. Cała seria była przepiękna. Kurde, idź, proszę cię, idź. Idź przed siebie, nie odwracaj się. Dzięki. Mówię, nie odwracaj się. Pójdźmy do krawędzi. Spokojnie. My ci nic nie chcemy zrobić. Następny. O Boże, Boże, Daniel. Filip, Boże, Daniel, Jezu, skąd mi się to wziął? Filip, spokojnie, spokojnie. Mokosyn chemikaliów. Gdzie on jest? Pry, pry, pry. <laughs> Jesteś bardzo zabawny, psiaczko. Tak mnie w końcu. Tam coś tu widzę. Mógłbym pójść. Cholera! Nic nie widzę. Psa widzę. Doskonale go widzę. On tam jest. On też tam jest?
No jak mnie nie ma, jak jestem, nie? Przepraszam, tak robię, ale nie chcę, żeby kolega się zaczął bać. Przez co my byśmy się wydali. On se pójdzie... Oj, widzicie właśnie? O to chodzi. O. Szaleje mu, ekran mu szaleje. On sobie... Tak, piesku kochany, przejdź sobie dalej. Ja tu wcale nie zgrywam idioty i nie chcę ci dokuczyć, wiesz, wychylając cię prawo, lewo, prawo, lewo. Boże. To wcale nie jest chamskie zachowanie z mojej strony, wiesz, po prostu. Po prostu ja sobie chcę przejść, nie sprawiając ci kłopotów. Tak. Wchodzimy przez drzwi, a nas tu czeka. Co nas tu czeka? Co nas tu czeka? Korytarz. Już się go boję. On jest prosty i z nim dziwne dźwięki. I był zapis. Nie, nie! Jasna cholera. Boże, Boże, szybciej! Szybciej! Aaaa! Szczerze? <laughs> Nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Okej, wiemy. Dobił się zasraniec. Już przebił się.
Okej, w ten sposób.
O, z trudnością wyobrażam sobie wyczyny, jakich dokonujesz, bohaterze, aby wyzwolić starego Reda. Czekam tak niedaleko, abyś powalił mury mojego więzienia i uwolnił mnie z tego patołu łez.
Kręcę, kręcę, muszę teraz myszką kręcić, wyobraźcie sobie. Spokojnie, Red, zginiemy razem. Ale miło. Uff. Dobrze, że znalazłem ten strop i nie musiałem pisać po raz drugi. Save point. Jak to moje zdrowie? Dobrze. Okay, poczytajmy sobie. Magnes, wapń, bar, chlor, fosfor, sód. <laughs> Nie zapomnij. Okej, tak nie wiem, o co chodzi. Tak. Chemikale mamy. Okej, zapiszmy. Zapiszmy sobie, bo sobie zapiszmy. Coś tam, och, nie czytałem. O, flary. Właśnie tak się zastanawiam, dlaczego ja ich nie używam. Twórcy dając to, a to się chyba nie kończy, popełnili pewien błąd. Chyba że to zużywa baterię, ale bardzo mało. Czekajcie. Mamy chemikalia E, A, E, A, O. Teraz będziemy musieć szukać jakiejś kartki, która nam wyjaśnia, które to które. Kolejne. Chwila. Notatki. Kupa. Chyba że jeden to A i tak dwa to B i tak w ten sposób twórcy gry to załatwili. But! Nie chcę buta. Sorry. Schowaj się, but. Nieumyty jesteś. Jezus, jeszcze jestem wstrząśnięty swoją śmiercią. Musiałem drzeć jak... <laughs> Będzie wesoło na filmiku. A, widzicie, nie? Przepraszam. Czekajcie, mam chemikalia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć chemikaliów. A tu jest sześć. Czyli wychodzi na to, że jeden żeśmy pominęli. Pominęliśmy czy nie? To nie wiem. Pod stołem? Nie.
Nine. Na półce? Nie, nie. Za książkami? Przepraszam, posuń się kolego. Chyba nie. Czyżby w bucie? W bucie to chyba na pewno nie. Na pewno nie. Sio bucie. Czyżby może tu zatem... Aha, mam cię. Okej, to już mam wszystkie. Na bank. Więc dokonam sobie jeszcze raz zapisu. Ach, a. Chyba nigdy się do tego nie przyzwyczaję. I wejdziemy. Tak. Mamy dość tego miejsca. Tego żniwiarza całego. Lepiej to bym mu dynamit do ryja wsadził. Pyska, ryja, twarzy. Czy co on tam ma? Piesiu, Pysiu, Mysiu. Nie patrz na mnie. Teraz sobie w jeziorku byliśmy. Do spalarni pójdziemy. Tak, a co nam pozostaje? Ciekawe, co tam za cholerstwo spotkam. Ten kurde robal mnie już denerwuje. Powinniśmy go jakoś załatwić. Raz, a porządnie, na zawsze tak. Niech zdycha w męczarniach. Okej, podejdźmy kawałek. Zwolnijmy. Zakręt. Podejdźmy kawałek. Zwolnijmy. Zakręt. Drzwi. Przyspieszmy. Potrzebne mi narzędzia, proszę cię. Proszę tobie narzędzie. Po to był nam łom, czyli tamtą sprawę mam załatwioną, tylko nie wiem po co te kurki, znaczy ta para, co szła. A może to jakoś ułatwiało?
Gdzie jesteś, mój rycerzu w lśniącej zbroi? Czy naprawdę udało ci się dotrzeć tak daleko? Nie mogę doczekać się uwięziony w swej jaskini rozpusty. Być może bogowie zabawili się mym kosztem po raz kolejny, skazując mnie na jeszcze więcej lat pobytu w tym miejscu wiecznej nocy. Lecz teraz może przez me błędne rady spotkał cię koniec. Czy zabrała cię śmierć? Proszę, nie zostawiaj znowu nieszczęsnego Reda samemu sobie, tak jak wszyscy pozostali.
Czyli mam wrażenie, że tutaj, tak, tutaj, tu będzie coś niebezpiecznego. Tam jest zawalone. To jest jakaś zręcznościowa domieszka. Ktoś tam chodzi. Proszę, ja was bardzo słyszę kroki jak jasna cholera słyszę te kroki. Ale te deski mogli rozstawiać, kurde, jakoś bezpieczniej. Fuff! Dobra. W tą stronę, więc pójdźmy z tej. Co tu jest? Za bardzo to nic. Zamknijmy za sobą drzwi.
Jest zapis. I chyba tutaj, proszę ja was, skończymy nasz spokojny odcinek. Bez żadnych emocji ten odcinek taki był, nie? Myślałem, że wydarzy się coś ciekawszego. Nakręcałem dwa, że wiecie, że zginę chociaż raz, a nie to co teraz, to było tak. Książka, fiolka, fiolka, wziąłem niechcący, nie chciałem tego. Zlew zapchany, tak, niepotrzebne. O, tu coś jest. Ląd? Zauważyliście, że ląd zazwyczaj oznacza wysadzenie. A może teraz trzeba nim po prostu przeczyścić coś? Tak. Nie. Nie tak. Muszę się skupić. A i właśnie, zapalniczkę mam na jeden. Jak gaz nie jest doprowadzony do palnika? Okej. Czyżby trzeba było użyć tego? Ale tego się nie da podnieść. Bawimy się w młodego Chinka. Miałem kończyć! Tak. Łódź! Aha. Pójdź! Pamiętajcie, że musi być magnes, WA, czyli tak. A, B, C, D, E, F. To nie zadziała. Cholercia! Czemu jestem słaby z chemii? <laughs> M, W, B, C, F, S. Przecież tu nie ma M, na miłość boską. Mogę coś przeczytać, jakieś wskazówki. Cholera. Cholera. Ale to są puste półki. Z nimi coś jest nie tak. Nic z nimi nie jest nie tak? Okej, więc będziemy się bawić następnym razem. Już mamy 18 minut.
Tak, całe 18, już nawet 18,5, więc jak zwykle następuje czas pożegnania. Oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. Tak, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. No i oczywiście zapraszam następnym razem na następny odcinek, kiedy będziemy się bawić w złego alchemika. Buahahaha. Tak. Czasem nawet mi odbija. Więc do zobaczenia następnym razem, w następnym odcinku, a może raczej do usłyszenia. See you next time.